Dzień dobry. Niedziela, 6 grudnia, Mikołajki, czyli idealny moment, żeby zrobić sobie prezent z jakiejś scenerii do Flight Simulatora. W dzisiejszym odcinku sporo nowych, fajnych, dobrze wycenionych też scenerii. To będzie jeden z tych przyjemnych odcinków, kiedy nie mam powodów specjalnie narzekać. Za to jest paru nowych graczy na rynku lub firm, które nie były do tej pory specjalnie eksponowane, a które wyszły z ciekawymi propozycjami. Będę miał na koniec też newsa na temat cennika CRJ wydawanego przez Aerosoft wkrótce. Pojawiła się cena podstawowej wersji i rozszerzenia do wersji 900 i 1000. O tym na końcu. Zaczynam od Newcastle Orbexu. Lotnisko w południowej Anglii na wschodnim wybrzeżu. Lotnisko, które cieszy mnie, bo rozwija to środowisko latania, które bardzo lubię. Szkocja została potraktowana przez paru deweloperów z dużym zainteresowaniem. Zresztą będziemy mieli dzisiaj jedno lotnisko szkockie, Inverness. I podoba mi się to, że pojawiają się w okolicy kolejne lotniska. Newcastle jest w zasięgu krótkiego lotu samolotem General Aviation od Edynburga, od Dundee, no i właśnie od Inverness. Może akurat do Inverness trochę dłużej polecimy, ale też w zasięgu 1,5 do 2 godziny lotu. Pokazuję Wam to lotnisko na kilku screenshotach, ponieważ chcę Wam pokazać, jak wygląda ta moja linia bazowa. To według czego oceniam scenerię i to, co sprawia, że o niektórych sceneriach mówię bardzo dobrze, a Newcastle jest taką scenerią. Newcastle wygląda w symulatorze również przepięknie. I które te elementy zwracają moją uwagę. Na tych screenshotach widać nie tylko poprawne lotnisko, układ pasów startowych, płyt parkingowych i dróg kołowania, ale przede wszystkim widać te wszystkie detale. Kontenery, wózki transportowe, samochody, przyczepy. Jakiś taki drobiazg, trudniejszy też do wykonania. Płoty z detalami. Płoty, które mają skośnie idące poprzeczki, na których rozwieszony jest drut kolczasty. To są właśnie te niuanse, które zmieniają przyzwoitą scenerię lub poprawnie wykonaną scenerię w scenerię, która jest przepiękna. I tutaj mamy jeszcze cenę 15,44 zgodnie z obowiązującą polityką cenową Orbexu, taniej niż wcześniej do Prepar3Da i do X-Plane'a i bardzo mi się ta polityka cenowa podoba. 15,44 to jest zdecydowanie dobra cena za to lotnisko.
Zostajemy z Orbexem, ale przenosimy się do amerykańskiego stanu Waszyngton, w góry tego stanu. Concrete Municipal, malutkie lotnisko General Aviation. Tutaj nie wylądujecie prawdopodobnie żadnym, nawet odrzutowcem biznesowym. Myślę, że niektóre większe samoloty General Aviation mogą mieć już problemy z tym krótkim pasem. Do tego ciekawe podejście, ciekawe trasy dolotowe wzdłuż dolin na północny wschód od Seattle i w całym tym środowisku, które Orbex budował dla stanu Waszyngton, to jedno z wielu lotnisk, które już są lub będą do Microsoft Flight Simulatora, więc to też czyni to lotnisko bardziej interesującym dla osób, które lubią latać w Stanach Zjednoczonych. Samos i Terrain Studios. Na niektórych screenshotach to lotnisko jest obrandowane logiem Terrain Studios i Gaia Simulations, także podejrzewam, że to jest jakaś współpraca. Nowy deweloper, którego wcześniej zupełnie nie znałem, deweloper grecki, który zaproponował nam lotnisko Samos znane wcześniej ze scenerii 29 Palms dla Prepared'a. Muszę powiedzieć, że jak patrzę na to lotnisko i jak porównuję je ze scenerią 29 Palms, to jest kilka takich delikatnych elementów, które mi się w 29 Palms w Preparedzie bardziej podobały. To jest jednak pewna rzadkość, że patrzę na lotnisko w Microsoft Flight Simulatorze, w którym zwykle większość modeli, większość tekstur wygląda po prostu ładniej, ze względu na to, jak się układa światło, jak cienie się układają. I kiedy myślę, że bardzo dobrze zrobione lotnisko jednak nie dotrzymuje tego poziomu, który 29 Palms zaoferowało. Z drugiej strony, na tle całego rynku to dalej jest bardzo porządne lotnisko, a Samos to też bardzo ciekawe podejście. Tutaj mamy podejście do pasa, prostopadłe do tego pasa, także wykonujemy podejście do określonego punktu, a od tego momentu już z widocznością mamy doloty albo od wschodu, albo od zachodu, wykonując dość ciasne zakręty z jednej strony ograniczone wzgórzami, z drugiej strony ograniczone turecką przestrzenią powietrzną, której w tych procedurach nie można naruszać. Również procedury odlotowe są tutaj mocno skomplikowane i takiego odlotu na wprost nie możemy lub przynajmniej nie powinniśmy wykonywać, jeśli nie lecimy z widocznością. Sankt Johann Airport i Gaia Simulations. Deweloper, któremu bardzo kibicuję, bo zwyczajnie lubię tę scenerię, tę plastykę i dbałość o detale, którą Gaia Simulations zawsze do tej pory wykazywała.
No patrzcie, tu są nawet krowy. Z drugiej strony muszę powiedzieć, że to jest lotnisko, którego chyba nie polecam do zakupu, ponieważ Sankt Johann ma najlepszą na rynku scenerię dla lotniska darmowego. To jest moja absolutnie ulubiona sceneria lotniska darmowego i przy poziomie, który deweloper tego darmowego lotniska dostępnego na Flight Sim TO wykazał, no muszę powiedzieć, że przez moment się zastanawiałem, <laughs> czy ktoś od kogoś mógł tutaj nawet coś ściągnąć, ale nie. Patrzę na plac zabaw u jednego dewelopera i jest on trochę inny, jakaś tam inna huśtawka, inne stoliczki niż u drugiego dewelopera. Z drugiej strony to jest niesamowicie podobne, więc tutaj cena jest bardzo przyjemna, ale wydaje mi się, że warto te pieniądze zaoszczędzić i kupić może inne lotnisko, również Gaia Simulation. W pobliżu jest przepiękne Zell am See, a w przypadku Sankt Johann skorzystać z propozycji darmowej, a jeśli macie nadmiar kasy, to może nawet wesprzeć tego dewelopera drobnym wsparciem. Mako Simulations i Manchester. Tutaj bardzo dziękuję Markowi za nadesłanie screenshotów i w ogóle za poinformowanie mnie, że jest taka sceneria, bo ja tę scenerię przeoczyłem. Lotnisko nowego dewelopera, duży port lotniczy, w którym ja zwracam uwagę na parę rzeczy. Po pierwsze, mamy z całą pewnością świetne lotnisko, świetne tekstury i mnóstwo detali. Z drugiej strony dopatruję się paru rzeczy, które zastanawiam się, czy nie są jednak jakimś glitchem tekstur czy bugiem. I w tych screenshotach, również w tych publikowanych przez dewelopera, parę rzeczy mi tam do końca nie styka. Z drugiej strony mamy nowego dewelopera, który wychodzi z lotniskiem międzynarodowym za 9,99 funta. To jest bardzo dobra cena i myślę, że w tej cenie można to lotnisko zwyczajnie zaryzykować. A spodziewam się, że jeśli tam są jakieś drobne glitche, to przy ogólnym poziomie, który deweloper zademonstrował, również w staranności przygotowania swojej strony internetowej, screenshotów, które wykonał, to myślę, że jeśli tam są jakieś glitche, to one będą po prostu wkrótce poprawione. Kolejny nowy deweloper, Roman Design, kanadyjski deweloper, który stawia sobie za cel poprawić okolice Toronto. No i dostajemy od niego Brampton Caledon, małe lotnisko właśnie pod Toronto.
I uważam, że to jest bardzo dobry debiut. Kolejny. Poprawnie wykonane modele, sporo ciekawostek z tego lotniska. Zwróćcie uwagę na te samoloty z czasów I wojny światowej, które zostały rozstawione. Modele lamp, modele ludzi, flagi. To wszystko robi wrażenie dopracowanej scenerii dewelopera, który ma znacznie większe doświadczenie, a nie kogoś, kto dopiero zaczyna, ale takie debiuty również są na rynku i takie debiuty bardzo lubię, więc jeśli latacie w okolicach Toronto, to Roman Design jak najbardziej polecam. Tutaj mała uwaga zakupowa. Jeśli kupicie tę scenerię w sklepie Microsoftów, Microsoft Marketplace, bezpośrednio przez Flight Simulatora, zapłacicie około 10 zł więcej. Jeśli skorzystacie z oferty samego dewelopera, kupicie na jego stronie internetowej, to w przeliczeniu z dolarów kanadyjskich to wyjdzie parę złotych taniej. LLH Creations i francuskie lotnisko w okolicach Mont Blanc. LLH Creations kojarzę z paru dobrych scenerii do Prepar3Da i teraz weszli w Microsoft Flight Simulatora. Deweloper, który zawsze wykonywał scenerię niezwykle drobiazgowo, ze szczegółami, dobrze sobie radzi, już w Prepar3dzie dobrze sobie radził z teksturowaniem obiektów, z teksturowaniem gruntu i myślę, że tutaj też to widać. Więc mamy małe lotnisko komunikacyjne i moim zdaniem fajną propozycję, jeśli ktoś lata w południowej Francji. Znów nawiążę do tego mechanizmu budowania pewnego świata do latania. Południowa Francja zaczyna stawać się takim ciekawym, wygodnym miejscem do latania, gdzie mamy dużo lotnisk niedużych, odpowiednich do lotów General Aviation, więc jeśli chcecie polatać samolotami General Aviation, jeśli chcecie polatać VFR albo jakieś krótkie loty IFR małymi samolotami, to to się robi świetna okolica. I LLH Creations dobrze się w to wpisuje. I zapowiadane Inverness. Tutaj mamy scenerię UK 2000, dewelopera, który bardzo przypomina mi drzewiecki design i to, co drzewiecki design robiło w Polsce, tylko że dewelopera brytyjskiego, który właściwie zapisał się tym, że wykonał dwadzieścia kilka, 30 kilka lotnisk brytyjskich. Mówię tylko o dużych portach lotniczych, mieli na koncie też jakieś lotniska VFR-owe, których wykonali jeszcze więcej. Deweloper, który zawsze miał u mnie opinię takiego Dewelopera wykonującego rzetelne scenerie, zawsze tam są porządne tekstury terenu, solidne modele, a z drugiej strony takiego, który nigdy nie miał żadnych wodotrysków ani jakichś niezwykłych, nietypowych rozwiązań. A więc wydaje mi się, że Inverness jest podobny i trzyma ten poziom, ten styl, który deweloper zawsze prezentował, co ma swoje zalety i wady. Zalety, bo nie dostaniemy byle czego. Wady, bo też nie dostaniemy czegoś fantastycznego, fenomenalnego. Coś pomiędzy. Klawock Airport i DC Scenery Design, kolejna sceneria tego dewelopera. I już w poprzednich mówiłem, że mam wrażenie, że ten deweloper ze scenerii na scenerię się uczy, robi więcej, idzie dalej i przekracza kolejne bariery, które wcześniej stały na jego drodze. I tu jest to samo. Bardziej skomplikowane modele, więcej detali, prześliczna wioska rybacka w tej alaskańskiej miejscowości. I myślę, że to się robi bardzo przyjemne miejsce do latania. Mam tutaj na myśli okolice Klawock, okolice południowej czy południowo-wschodniej Alaski. Mam nadzieję, że to się będzie rozwijało i że i ten deweloper, i kolejni będą nam dostarczać kolejne scenerie. Jedyna wada tej scenerii: 17 dolarów za nieduże lotnisko, to jest jednak trochę dużo. Przepraszam, 17 euro. Just Sim i Düsseldorf. Aha. Jak opracowywałem tą prezentację, to miałem takie wrażenie, kurczę, przecież ja już pokazywałem ten Düsseldorf, dlaczego te screenshoty wyglądają jakoś tak inaczej niż poprzednio? No tak, poprzednio pokazywałem Düsseldorf Simbreeze tydzień albo 2 tygodnie temu, a teraz mamy Düsseldorf od Just Sim. Poziom zdecydowanie, zdecydowanie wyższy. Aha. Cena niestety też. Ale tutaj mamy solidnie wykonany międzynarodowy port lotniczy. W cenie takiej, że wolałbym trochę tańszą, ale nie jest to przy Just Sim cena zaporowa. Z drugiej strony, jeśli nie latamy do Düsseldorfu, to myślę, że też można jeszcze ładniejsze lotnisko, jeszcze taniej. Mayotte, francuski departament na Oceanie Indyjskim, w 1/3 drogi z Madagaskaru w stronę Tanzanii. Francuskie lotnisko to jest jedna z tych wysp, na którą można wykonywać takie bardzo długie francuskie loty krajowe. Pamiętajcie, że to jest departament, to jest po prostu terytorium Francji, tylko że daleko.
Lotnisko FSDG, które znów trzyma poziom lotnisk FSDG. Rzetelnie wykonane, przyjemne, ale bez wodotrysków, bez nie wiadomo jakich efektów. Jeśli pragniecie polatać nad Oceanem Indyjskim, jakieś dłuższe loty wakacyjne, to może być dobry kierunek. Tropical Sim rzuciło się na wielkiego przeciwnika, lotnisko w São Paulo i myślę, że wykonało taką samą robotę, jaką Tropical Sim zwykle wykonuje. Dostajemy duże lotnisko wykonane, powiedziałbym, że tak sobie. To jest lotnisko, które będzie ok, jeśli potrzebujemy tego lotniska. To nie jest lotnisko, które można by kupić dlatego, że jest takie piękne. Simulation Extrema, mam nadzieję, że to dobrze odczytuję, aha, wydało Punta Arenas, lotnisko w Patagonii. Jedno z najdalej wysuniętych na południe lotnisk na świecie. Z tego lotniska lata się, jeśli się lata na Antarktydę. To chyba najbardziej znane zastosowanie Punta Arenas. Poza tym to samo, co poprzednie scenerie Simulation Extrema. Porządne, ale nie nadmiernie skomplikowane modele, w większości albo wyłącznie domyślne tekstury i domyślne, może nie same tekstury, ale domyślne układanie tekstur i linii Microsoft Flight Simulatora. Troszkę za ostre te łączenia terenu i jakichś dróg kołowania czy dróg samochodowych. Można by lepiej. Z drugiej strony popatrzcie na cenę i myślę, że za tą cenę to jest całkiem ok lotnisko. Niżny Nowogród i kolejna sceneria AviaJam Productions. AviaJam wykonuje rosyjskie miasta, w każdym dokłada po kilkadziesiąt, raczej w niskich niż wysokich dziesiątkach obiektów. Płacimy za to 6,15 euro, nieprzesadnie wysoka cena za nieprzesadnie dużo budynków. Jeśli ktoś lata w Jefary nad Rosją, to może zbierać te <laughs> miasta i może wkrótce z tego będzie fajna sieć. Brazil Land Games weszło na rynek z licznymi sceneriami i mam wrażenie, że Brazil Land Games próbuje brać udział w konkursie na najlżejsze scenerie na rynku.
Z 12 scenerii, które pojawiły się do Microsoft Flight Simulatora, najlżejsza waży 19 megabajtów, najcięższa, jeśli dobrze pamiętam, 80. Nie będę Wam tutaj pokazywał wszystkich tych lotnisk. Każdy z nich można kupić za kilkanaście euro, można też kupić je w promocyjnej cenie, wszystkie razem za 180 euro. Nie jestem pewien, czy to 180 euro w ogóle się opłaca. Same lotniska, delikatnie mówiąc, nie porywają. Prosty budynek terminala, prosty jeden czy drugi budynek koło terminala, z tego co widzę domyślne lub nieskomplikowane rękawy i parę samochodów, parę jakichś takich modeli statycznych ustawionych wokół terminala. A wydaje mi się, że o ile nie latacie po Brazylii, o ile nie potrzebujecie tych konkretnych lotnisk, można sobie odpuścić. Inna sceneria Brazil Land Games i tu muszę powiedzieć, że jestem mocno zaskoczony, bo dostajemy poprawki do świateł Paryża. I żebyście nie myśleli, że to jest całe miasto przerobione. Nie, to jest 8, dosłownie 8 czy 9 punktów w Paryżu. To punktów takich jak Łuk Triumfalny, Wieża Eiffla, ogrody luksemburskie. Małe obiekty, do których dodano parę świateł, które nie zawsze, na tyle na ile sprawdziłem te, które tutaj widać na screenshotach, nie zawsze oddają rzeczywiste oświetlenie tych miejsc. Za 12,30 moim zdaniem zupełnie, zupełnie nie ma to sensu. I kończymy CRJ-em. Matthias Koch, czyli rzecznik Aerosoftu, podał cennik nowego CRJ-a. CRJ będzie dostępny jako produkt bazowy, to będzie CRJ 550 i 700 w cenie 42 euro plus VAT. Do tego można będzie dokupić rozszerzenie do wersji 900 i 1000 za 16,75, znów plus VAT. Czyli w najgorszym wypadku, jeśli chcemy kupić wszystko, zapłacimy około 72 euro za podobno bardzo dobrze wykonany samolot do Microsoft Flight Simulatora. Jak ten samolot będzie latał, jak będzie wykonany, zobaczymy. Myślę, że już wkrótce. Produkt ma wejść w testy beta na dniach. W zasadzie to jest informacja sprzed paru dni, więc całkiem możliwe, że już w tej chwili wchodzi w testy beta. Testy beta, z tego jak rozumiem zapowiedzi, mają potrwać krótko. Czy tak będzie, to się przekonamy, ale dużo wskazuje na to, że możemy się tego samolotu spodziewać już na święta.
Było jeszcze parę scenerii, które <laughs> zostały wydane. Taburet wydał Atlantę i wydał Derby Airfield. FSX Scenery wydało 3 nowe lotniska. Oni jak zwykle portują po kilka tych swoich lotnisk do wcześniej istniejących symulatorów, także tutaj żadnego zaskoczenia. Pojawiły się też trzy scenerie miejskie, w których wykonano według dewelopera po sto kilkadziesiąt obiektów do Wiednia, Dubaju i jakiegoś trzeciego miasta. Nie pokazuję ich tutaj, <laughs> ponieważ nie jestem pewien, czy te scenerie nam się ostaną w SimMarkecie. Scenerie zostały wykonane na podstawie dostępnych za darmo modeli. Nie ma jednak pewności, czy tych modeli można używać w projektach komercyjnych, dlatego samych scenerii nie pokazuję. Zresztą nie wyglądają jakoś szczególnie pięknie, więc myślę, że tutaj nie mamy powodu, żeby tracić na to czas. Jak zwykle dziękuję wszystkim, którzy wspierają CalypteAviation w ostatnim tygodniu, szczególnie Mamduchowi, który dwukrotnie wspierał <laughs> CalypteAviation. I zapraszam za tydzień, 13 grudnia. Kolejne wiadomości, a w tym tygodniu mam nadzieję, że jak już się uda podłączyć na przykład tą kamerę, której dzisiaj brakuje, to że powstaną kolejne materiały. Zostaną też wrzucone wreszcie materiały, które są opóźnione, a już nagrane. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć.